Siema wszystkim. No co, Konrad, wszystko przywiozłeś?
No tak, platforma jest,
Nosidło jest, kule są, belki są, hantle są i to na koksu.
jest, są. I koks, koks też jest. Koksy też jest, można, można zobaczyć dla, nie, dla niewiarygodnych.
Koks też jest. <laughs>
Bez koksu moim zdaniem się nie da trenować.
Nie, koks podstawa.
<laughs> Zabezpieczyłem się, bo to wiesz jak teraz jest.
<laughs> No jakieś na dwa lata treningów mamy na zimę.
Ła, nawet lepiej.
<laughs>
<laughs> No i widzisz, tak to wszystko wygląda.
Bo je, jeśli tylko będzie trzeba, to dokupimy żużlu.
A to jest dla, dla nerek niedobre, słyszałem.
A żużel na nerki? Nie, to nie.
Żeby nie jeść. No i widzisz, tak to wygląda. Teraz musimy tutaj trenować. Jak wiecie, że tam się z Werą rozstaliśmy, ale fajnie, bo
Rozstaliśmy się z Werą, ale mamy miejsce, jest fajnie.
mamy miejsce, nawet mamy inne miejsce teraz, bo przez to, że są te filmiki, taki mój kolega się zaoferował, który ma tutaj działkę, że dostaliśmy działkę na cały sprzęt. Z garażem.
O, no to super, to będzie, będzie gdzie, gdzie to trzymać jakby.
<laughs> Więc, więc stąd będziemy się przeprowadzali prawdopodobnie za tydzień. Mamy całą działkę dla siebie. E, tak naprawdę możemy tam już wszystko robić.
Tak jest.
Całą działkę do dyspozycji.
Nawet rzucać w górę kegami i tak dalej, i tak dalej.
Tylko z tym koksem trzeba będzie przewieźć ten koks, kurwa.
Kurwa, taczki trzeba wziąć jakieś.
Jeszcze tak na widoku zostawiłem, żeby nie nakradli, kurde.
Nie, nie.
<laughs> Nie, teraz nikt, nikomu koks nie potrzebny, nikt na siłowni nie chodzi, bo zamknięte wszystko.
Tak.
Ach, no i co uważasz teraz, jak to będzie wszystko wyglądało twoim zdaniem dalej?
No co, no kto tam ma jakieś hantle w domu, w garażu, kto tam coś ten, no to będzie ćwiczył. No zobaczymy, kiedy te obostrzenia zejdą, wiesz. Kiedy rząd, kiedy rząd coś, no ja bym chciał chociaż po pięć osób, jak do kościoła, żeby wpuszczali, no.
Ciężko. Tak, że no, po, ale to słyszałem, że tak ma być podobno, że po trzy cztery osoby, tam na Nosirze mi coś mówili, że
Żeby chociaż jakoś tak to, to było, no to, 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 to już trochę by sprawę załatwiło, a tak to to...
wiesz, bardziej to chodzi o tych, co prowadzą te siłownie, że nie upadają, nie?
No to też prawda. Słuchaj, no jak ktoś zainwestował w nowy klub jakoś przed, no w styczniu, w lutym, czy tam jeszcze w tamtym roku, no ma kupę rat, kupę, wiesz, kupę wszystkiego, no to teraz jest strasznie ciężka sytuacja, no.
No. Czarny tyłku jest, no ale co,
Tak.
życie, nie?
No wiadomo, ten sprzęt nie, nie kosztuje, wiesz, dwadzieścia czy trzydzieści złotych.
Tak samo i teraz z tym trenowaniem, wiesz, my tak samo nie wiemy, jak teraz trenować, bo nie wiem, na co się szykować. Ja na przykład, każdy uważa inaczej, moim zdaniem jest tak, że zawodów nie będzie, więc ja sobie, ja sobie biegam, tak jak tak widzicie, z małymi ciężarami, coś tam, te słabsze swoje strony poprawiam, o hantla sobie zacząłem częściej robić i tyle.
Moim też, że w tym roku to już jest po krzyku.
Bo tak naprawdę co, co, wiesz, co tu teraz robić?
Szczerze, to najpierw trzeba czekać na jakieś propozycje Nie wiem, startów, o.
Nie, wiesz, propozycje to są, tylko że ja w te propozycje nie wierzę, tak ci powiem. Bo ja nie wierzę, że w sierpniu czy we wrześniu się zawody odbędą.
Nie, nie.
Mo, może, ale ja bym chciał się mylić, ale...
Znaczy zawody będą mogły się odbyć, ale bez publiki, no ale to zrobić coś dla niczego, no to co? Który sponsor w to wejdzie?
No i to jest druga sprawa właśnie, który sponsor to wejdzie. Żaden.
A trzecia sprawa to jest, jak sponsorzy dostaną po dupie teraz, to co będzie w przyszłym roku, każdy będzie chciał odrobić stratę, a nie wspomagać jakieś, wiesz.
To będzie za rok. Szkoda, bo ta liga się fajnie zapowiadała.
No. A no co, no.
Nie, nie jest to nasza wina. Widzieliście, zrobi, udało nam się zrobić sześć miast, siódmy miał być finał.
Tak.
Wszystko było dogadane, wszystko było dograne. Dobra, nie ma co tam się, wiesz, rozczulać.
Nie ma co dyskutować. Będzie co będzie, słuchaj, będzie co będzie i tak dalej.
Tak.
Powiedz mi, na razie możesz, o, internetowo rekord jakiś poprawić, jakbyś chciał.
<laughs> Ale to tak, bo to zamieszanie jest w internecie. A ty jak uważasz na ten temat? Zaliczone czy nie?
Słuchaj, ja ci powiem tak. Co do, moje zdanie jest takie, co do martwego ciągu, każda sztanga ma dwadzieścia kilo, tak?
Tak, a tym bardziej, że mają oryginalne krążki, więc one są ważone.
Oryginalne krążki, to jest łatwo zważyć, łatwo położyć to na, e, na wagę, tak? No i dobra, no.
Tym bardziej, że będą sędziowie jacyś, tak?
Tym bardziej będą sędziowie, kurde, niewygodnie mi tu na tym kegu. I ten, i... No to jest najłatwiej do zweryfikowania, ten, ten rekord, najłatwiejszy, tak? Do zweryfikowania. Odnośnie belki, ja nie wiem,
Przytrzymał, nie przytrzymał, zaraz by było, nie?
przytrzymał, nie przytrzymał, to raz, a dwa, jaka belka?
Wygodną miał, swoją, na swoje robił, no.
Miał swoją, wygodną, wiadomo, sztanga jest każda taka sama.
Standardowo. Tak.
No może być bardziej miękka, twarda, wyginać się, no
Poczekaj, ale to będzie robione w kostiumie, tak? Czy nie?
w kostiumie, w kostiumie, no Eddie Hall zrobił pięćset w kostiumie, no.
W kostiumie też. Nie, no ja wiem, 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 właśnie wiem, że Eddie zrobił pięć, dlatego się pytam jak Thor.
Yy, co do tej belki, to jest tak mówisz, miał swoją, średnica nie taka, tamta drewniana, ta metalowa, jego, je, z jego siłowni, a nie wiadomo ile ważyła, a to...
No bo Iron B B to podobno też podniósł teraz dwieście trzydzieści, nie wiem, czy widziałeś ten filmik, ty.
Widziałem, widziałem. No i też mogę się teraz zastanawiać, ile belka waży, no bo dwa kółka tylko z boku widziałem, tak?
Tak. No dokładnie. <laughs>
Na dwieście trzydzieści na belce, no to pusta belka ważyła ile?
To jest nie do weryfikacji tak naprawdę.
sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt?
Martwy ciąg jest prostszy. Mi się wydaje, że to powinno być zaliczone. No słuchaj, no to będzie stream, to będzie na żywo, tak ma być robione wszystko. Są sędziowie.
Słuchaj, wszystko ma być robione na, na żywo. Wiesz, co do, co do kuli, którą będzie przerzucał Tom Stoltman, no dobra, kulę można postawić na wadze, waga wykazała, okej, kula jest kula, tak? No ale co do tej belki, no to już będą kontrowersje, że inny zawodnik, no, musiał dźwigać na takiej belce, on ten man...
A i Hantle ma być chyba też, Nowikow ma być rekord. Coś też słyszałem.
No tak, tylko, tylko teraz mi powiedz, bo ja to czytałem, jest sto kilo, Louis Cyr Dumbbell, tak?
Tak.
sto kilo na siedemdziesiąt pięć sekund. Ile wynosi obecny ten rekord, mi powiedz? Bo rekordy są na sześćdziesiąt.
No właśnie. Czyli co, co, ile nie podniesie, tyle będzie rekord.
No właśnie też nie wiem, no to, to jest dla mnie też ciekawe, bo nie znam i kogo się nie pytałem, no to wszyscy dźwigali na dziewięćdziesiąt, na, przepraszam, na sześćdziesiąt sekund.
No sześćdziesiąt.
I ja, i Kielich, i Belsak, wszyscy zrobiliśmy dziewięć na sześćdziesiąt sekund.
Aha, no widzisz, no faktycznie.
Także no na siedemdziesiąt pięć jest mi ciężko powiedzieć, jaki jest w ogóle rekord świata, bo czy on zrobi dziesięć, czy zrobi jedenaście, no to to będzie ten rekord, tak?
To, to będzie, będzie ustanawiał to faktycznie.
No chyba że ktoś poda, jak, jaki to był rekord, te sto kilo, no to będę wiedział.
Ja też nie kojarzę, żeby na jakichś zawodach to było robione w siedemdziesiąt pięć.
Też nie. Bo wszędzie robiliśmy na, na, na sześćdziesiąt.
I tak jest o tyle fajnie, że coś się dzieje, że wiesz, że to nie zamarło wszystko, nie? Że jednak jakieś rekordy się ruszają chociaż. Chociaż tyle jest o strongmanie, bo reszta to jest...
No dokładnie. No a z drugiej strony, no wiesz, no tak też tutaj siedzimy gdybami, no ale coś się musi dziać, no chłopaki porobili te formy, no niech dźwigają, no dobra, no coś się będzie działo, no. W obecnej sytuacji, no nie da się inaczej, tak?
No nie, no już moim zdaniem imprez masowych nie będzie w ogóle w tym roku. No bo wiesz, zobacz, mamy już kwiecień i zobacz, jakie są obostrzenia.
Tak.
Zaraz maj będzie.
Nie.
<sighs> Będzie taki odcinek przykry. <laughs>
Nie, tam przykry, mamy tonę koksu to.
Mamy to koksy i autobus dociągnięcia.
Ale mamy, ale ten koks zamieniamy na ten taki do wstrzykiwania czy do wciągania?
No
Bo jak do wciągania, to ja tu mogę siedzieć i siedzieć.
to jest, to jest, to jest surowiec dopiero.
<laughs> A mamy surowiec.
Będziemy przetwarzać za chwilę. <laughs> No ja tam widzisz, kurwa.
Tak.
I zaraz po autobus trzeba iść, <laughs> będziemy ciągnąć furę.
Nie, no to się powiem, to się, słuchaj, to się pobawimy. No odnośnie tych rekordów, ja jestem ciekaw, co chłopaki pokażą. A może coś pobiją, jakiś nowy rekord.
No mi się wydaje, że ten pięćset to padnie, tak się powiem.
Ten pięćset jeden. No dobra, odnośnie jeszcze tego rekordu pięćset jeden, no to taka kontrowersja jest, tak? No bo to nie są zawody, bo to nie to, bo to nie tamto. No ale w grudniu Iwan Makarow w Moskwie, tak? W Moskwie?
A podchodził, nie wiem gdzie w Moskwie, ale w Rosji na pewno to było.
W Rosji, czy to w Petersburgu, czy w Moskwie, no nie wiem, no nieważne gdzie, gdzieś tam w Rosji.
Ale nie wiem, czy w Moskwie.
Podchodził pod pięćset jeden, co prawda nie wziął, no ale no nie było wokół tego tyle szumu, no.
No ale próba była.
Próba była, no i co, no i był jakiś szum?
A ja nie wiem, czy on i belki też nie podchodził.
Nie, belki nie.
Na pewno nie?
Nie. Na treningach robi tam dwieście czy dwieście dwa kilo, no ale pamiętasz wtedy, żeby jakiś szum wokół tego był?
Nie, no każdy normalnie, nie, nikt.
Ktoś coś się wypowiadał?
To było na scenie jakieś robione takie, wiesz.
Ja też nie. No nawet Eddie Hall tam mu życzył powodzenia, bo widziałem w komentarzach, no to...
Też nie wiem, o to, wiesz, tym bardziej jaka jest sytuacja na świecie, na to trzeba zwrócić uwagę, że no faktycznie nie, nie jest realne zrobić zawodów teraz. Więc gdzie on ma ten rekord próbować bić?
Nie wiem, może tam chłopaki się denerwują jeden do drugiego, który więcej osiągnął i tak dalej.
No thor, wiadomo przecież. Tam chyba coś innego też jeszcze jest, nie? Kłótnia.
O W S M dwa tysiące siedemnaście, słuchaj, no to ja się nie wypowiadam, bo mnie tam nie było.
Ta.
No. Jakbym tam był, to mogę coś powiedzieć, ale mnie tam nie było, no to nie, nie będę się wypowiadał.
Tam to jest platformą, a zresztą.
Znaczy widziałem to z platformą, no i
Gdzieś tam chyba torów nie zaliczyli, tak?
nie zaliczyli mu jednego powtórzenia, słuchaj. Nie byłem tam, nie jestem sędzią, nie wiem jak to wyglądało na żywo. Tyle co na kamerze,
Jakie zasady wcześniej oni też ustalali?
jakie zasady ustalali.
Na odprawie.
Tyle, słuchaj, podwójne, ten double dip, bo to chodzi o ten double dip, czyli o podsiad, no.
Mhm.
Nie wiem, tam czy to chodziło o podsiad, czy o to, że thor stał trochę, że nogi mu się ugięły, ja nie, nie wiem, nie jestem sędzią, nie wypowiadam się na ten temat.
Ale kontrowersyjne to było.
No było, no ogólnie było, no, no co.
A teraz chłopakom takim, co się bawią w strongman, co, co polecasz?
No.
Jak teraz trenować w tych warunkach?
No na dworze, no jak ktoś coś ma, jakiś sprzęt, no to na, no, na dworze, przed domem, no. No jak polecam trenować? Ogólnie to, słuchaj, ogólnie to ja każdemu bym polecał zrobić sobie przerwę, trenować sobie fajnie teraz dla przyjemności, nie szarpać się z ciężarami, yy, odpocząć trochę od tego, wrócić silniejszym, kiedy to się wszystko skończy.
Ty może ta przerwa to i będzie dobra, powiem ci to.
No i będzie dobre, no słuchaj, no, organizm też potrzebuje odpoczynku, no.
W tamtym roku taki zajazd, no teraz.
Widzisz, ja planowałem przerwę, tak, do, do września, mam przymusową przerwę do, do, do września.
Prorok! Prorok!
No jak sobie zaplanowałem, tak mam, no.
<laughs> Maciej Hirsch w Kartuzach powie, że prorok. <laughs>
<laughs> Chłopaki na przykład trenują ostro, no. Team Akwarium trenuje ostro, no.
O, ci pojedzie zaraz. <laughs> Nie no wiesz, to kurde, no ale też no, nie, nie trenować, w domu siedzieć, to, ja powiem ci szczerze, szczerze, co tu robić?
Nie, powiem ci, słuchaj,
Ja trenuję z, w tym momencie z nudą. Siedzę w domu dwadzieścia cztery godziny na dobę.
ale dla kogoś, Konrad, kto trenuje piętnaście, dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć, teraz nagle zabranie siłowni to jest, to jest przerwanie i jakiegoś...
Ja osiem lat już trenuję, jakby nie patrzeć.
Ale słuchaj, teraz zabranie komuś siłowni to jest zaburzenie jego spokoju psychicznego, fizycznego, zaburzenie jego metabolizmu.
No.
No co w domu na tych gumach możesz stworzyć, no?
Nic jest.
Każdy wrzuca te filmiki na, na gumach, no co na tych gumach możesz stworzyć, no? Ja widziałem dzisiaj filmiki, jeden gościu zawiesił gumę na drzwi i drzwi wyrwał, no.
<laughs> Widziałem też.
No, no chcesz, chodzisz na siłownię, machasz ciężarami po dwieście kilo, po sto osiemdziesiąt, po sto pięćdziesiąt, czasami w ciągach po trzysta, w przysiadach też.
Przychodzisz na gumy, nie?
I nagle ci dadzą gumy, no, no, no i co z tą gumą zrobisz, no?
Powiesić na nim możesz co najwyżej.
No.
Nie no są tam jakieś, wiesz, tam te, te treningi na tym, no ale to nie zastąpi ci, ci tego, co, co, co tu robimy, tak?
Wiesz, no ktoś, wiesz, no w tym momencie, no w tym momencie ja rozumiem sytuację, że jest koronawirus i tak dalej, i tak dalej, że tak się trzeba przystosować i to, i tamto. No ale wiesz, no niektórzy, którzy to robią dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, czy tam nawet trzydzieści, całe życie chodzą na siłownię, nagle im coś zabrać, to też nie jest tak dla ich zdrowia wszystko okej.
No nic, oby to, oby to wszystko wróciło.
Pewnie, że tak. Ja jestem jak najbardziej, ja się też podporządkuję. Trzeba będzie wchodzić w maseczkach, będę zapierdzielał w maseczkach. Trzeba będzie, nie wiem, yy, siedzieć w domu, będę siedział w domu, żeby jak najszybciej to, to przestało, no.
Mm.
No ale wiesz, no, no na przykład drażni mnie to, że wiesz, do kościoła w pięć osób możesz wejść, ale na siłownię w pięć osób nie możesz wejść, no. Do sklepu możesz wejść w piętnaście osób, jak są trzy kasy, a wiesz, no.
Tam ja czytałem, że, czytałem, że tam coś się może to zmieni jeszcze.
Nie wiem, może na jednego trenera personalnego niech będą dwie osoby na, na siłowni, no i to, to, i to też już będzie jakieś udogodnienie dla ludzi, no.
Mówię, to bardziej chodzi o biznes tych ludzi.
No, dobra, ale my nie jesteśmy od polityki, od dźwigania.
Dobra. Tak, bo tu przyjechał już sprzęt. Ciężki sprzęt gabarytowy.
Dobra. A teraz idziemy pobiegać.